Cześć, Marta Kucińska, Joga Piękna. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, o co mnie tak naprawdę bardzo, bardzo często pytacie, a nawet było dużo próśb, żebym na ten temat coś więcej opowiedziała, czyli na temat opuchlizny. Przede wszystkim też zachęcam Cię, żebyś weszła, czy też wszedł na mój blog, zajrzeć tam bardzo proszę. I jest tam wpis na temat właśnie opuchlizny, gdzie sporo wyjaśniam, skąd i na czym w ogóle polega cały problem. Natomiast teraz opowiem o stronie praktycznej. Przede wszystkim zawsze trzeba ustalić przyczynę, więc tutaj warto też udać się do lekarza, podpytać, zrobić badania, zaobserwować swoje ciało, bo przyczyn naprawdę może być wiele. Natomiast oprócz zaleceń, oprócz ewentualnych terapii, bo to może być problem nawet z sercem, właśnie z krążeniem, z naczyniami chociażby, z wątrobą nawet, z nerkami, hormonami, nie wiem, czy już wymieniłam, czy nie, ale tych przyczyn naprawdę może być wiele, a czasami to jest kwestia po prostu naszych jakichś wybryków, czyli poprzedniego dnia najemy się bardzo dużo czegoś słonego, pijemy mało wody i trudno, żeby na drugi dzień wyglądać rewelacyjnie. Mnie się to dosyć często zdarza i ja znam u siebie tę przyczynę, staram się oczywiście jakby z niej wyjść. Temat dosyć złożony, ale co by nie było, zdarza mi się od czasu do czasu dosyć mocno spuchnąć. I co ja wtedy robię? Takiego dnia przede wszystkim piję bardzo dużo wody, ciepłej wody. Piję koniecznie napar z pokrzywy, także też przynajmniej z 4-5 szklanek. Oczywiście wiadomo, że do toalety wtedy częściej trzeba się udać, bo pokrzywa działa diuretycznie, a przy okazji ona też jest fajna, bo ma dużo łatwo przyswajalnego żelaza, więc wzmacnia krew. Oczywiście tej pokrzywy nie piję całymi dniami, miesiącami i latami, tylko po prostu jako kurację sobie traktuję. Także pierwsza rzecz, piję dużo, dużo wody i to polecam każdemu, bo paradoksalnie im mniej pijemy wody, tym więcej organizm ją zatrzymuje. Im więcej, tym szybciej się jej pozbywamy, także nie ma wtedy takiego dużego ryzyka na zatrzymanie wody, jak i również oczywiście przepłukujemy ciało, pozbywamy się toksyn, więc same plusy. Kolejna rzecz, którą robię, to robię oczywiście masaż. Ja teraz mówię na temat masażu limfatycznego twarzy, czyli przede wszystkim, słuchajcie, zaczynam od pobudzenia do pracy głównych naczyń limfatycznych, jeżeli chodzi o górę tutaj ciała, czyli mam na myśli głowę i szyję. I te naczynia limfatyczne znajdują się nad obojczykami, tak o, tutaj w tym miejscu. Ten masaż powinien być delikatny, nie wchodzimy tutaj głęboko, wykonujemy kilka takich kółeczek, czy też kilkanaście na zewnątrz. Następnie przechodzę pod ucho, tutaj gdzie linia żuchwy krzyżuje się jakby z linią ucha w takim zagłębieniu. Czyli znowu tutaj robię <clears throat> kilkanaście przynajmniej kółeczek. Ja teraz oczywiście pokazuję taką wersję skróconą. Następnie w ten sposób układam palce i jeden kieruję za uchem, drugi przed uchem.
I znowu wykonuję takie koliste ruchy. I teraz przechodzę do skroni. Następnie pod oczami, na linii oczodołu też wykonuję kilka takich kółeczek i opracowuję okolice oka w ten sposób. Zaczynamy od wewnętrznej strony brwi. Na łuku brwiowym wykonuję kółeczka po środku brwi, na samym ich końcu i po linii oczodołu pod okiem, na zewnątrz, po środku, od wewnątrz i następnie tutaj w wewnętrznym kąciku oka, gdzie są kanaliki łzowe, taka kuleczka jest wyczuwalna, tam również tę okolicę rozmasowuję. Przechodzę takie trzy jakby rundki. Za każdym razem oczywiście zatrzymuję się chwilę dłużej, czyli każdy z tych punktów masuję około 15 sekund minimum. I teraz przechodzę do pracy z czołem, czyli dosyć mocno przyciskam dłonie i kieruję je ku górze. Następnie na boki, czyli tutaj całą tą krawędzią palca pracuję. Potem w ten sposób dosyć mocno przyciskając, schodzę dłońmi do dołu aż do obojczyków, ale zwróćcie uwagę, robię to bokiem twarzy, tak? Tak, jakbyście sobie wyobrażali, że tam właśnie macie stojącą limfę i chcecie ją zepchnąć do dołu, tutaj do dróg limfatycznych. Następnie, używając tego fragmentu dłoni, przykładam je tu w okolicy kącików ust, tak jak niemalże idą bruzdy nosowo-wargowe. I teraz przepycham sobie tkanki w górę w kierunku linii uszu do tyłu głowy i znowu schodzę w dół. A jednocześnie kciuk pracuje na podbródku i tutaj też jest taki ruch jakby odgarniający. I też przynajmniej kilkanaście takich ruchów.
Ok. Następnie nos. Opracowujemy przy skrzydełkach nosa na zewnątrz. Tutaj takie kółeczka też zataczamy, dosyć mocno dociskamy. Przy okazji ten ruch też pomaga w <clears throat> redukowaniu bruzd nosowo-wargowych. I teraz nos, od czubka nosa w stronę właśnie brwi robię taki ruch, czyli ściskam jakby końcówkę nosa i w górę. To też pomaga w pozbyciu się nadmiaru limfy. Bardzo często nosy się robią właśnie takie szerokie, opuchnięte, kiedy limfa stoi. Także masaż tutaj na zewnątrz będzie pobudzał do pracy też jakby układ limfatyczny i <clears throat> odprowadzał limfę, a my potem też, można powiedzieć, wręcz tak fizycznie ją wyciskamy. Przy okazji też ten masaż pomaga w uniesieniu opadającej końcówki nosa do dołu, bo z wiekiem to się dzieje u każdego. I też przy okazji taki masaż zwęża nos, więc tutaj mamy same plusy. Potem jeszcze raz kilka takich ruchów. I jeśli chodzi o oko, bardzo delikatnie górna powieka, ten ruch powinien być taki po łuku i na zewnątrz w stronę linii skroni. I teraz zgięte jak haczyki palce i miejsce, gdzie się zbiera limfa pod okiem. Ale też <clears throat> zwróćcie uwagę, ja tego nie robię tutaj, na tym fragmencie, pod linią rzęs, tylko po linii oczodołu, tak? Czyli tutaj łapiemy i też przepycham, przepycham jakby tę limfę w stronę linii skroni. I kilka takich ruchów i potem znowu wracam do tego ruchu na boki, na zewnątrz. I kilka ruchów takich głaszczących od środka na zewnątrz, jeśli chodzi o szyję, i znowu do dołu. Taki masaż im będzie dłużej trwał, tym będzie lepszy efekt, także tutaj przynajmniej 15-20 minut. Można użyć niedużej ilości czegoś tłustego do masażu, niedużej, dlatego że jeżeli skóra będzie bardzo tłusta, to nam będą się ślizgać ręce i nie będzie tak naprawdę mowy o tym, żeby pracować tutaj pod kątem limfatycznym, bo po prostu będzie to takie prześlizgiwanie się dłoni. Ale jeśli chodzi o oko, to tutaj już zdecydowanie więcej kładziemy, tak, bo skóra jest bardzo delikatna, żeby jej niepotrzebnie nie szarpać. Także jeszcze raz podsumowując, pijemy dużą ilość wody, Robimy masaż, wspomagamy się ziołami, chociażby pokrzywą. To jest jeden z takich elementów. Ja oprócz tego jeszcze wykonuję ćwiczenia twarzy, ćwiczenia również ciała i nagram na ten temat odcinek właśnie pod kątem poruszenia zastojów limfatycznych, ale to już będzie osobne nagranie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!